Hej moi kochani, tutaj Sunka i dzisiaj przychodzę do Was z kolejną środową aktualizacją, w której dodali nowe zadanka z profesorem Haydenem. By rozpocząć, musisz spotkać profesora Haydena w Eponie, odblokować Rancho Starshine oraz Półwysep Południowego Kopyta. Mamy w swoich ustawieniach tryb dnia i nocy, zmienili okno zakupu konia, no i dodali nowe oprogramowanie, a w następnym tygodniu na Jorviku wkrótce pojawi się Haflinger. No i ja nie mogę się doczekać tych Haflingerów. No a teraz sprawdźmy sobie, ja już to ogólnie zobaczyłam, ten tryb dnia i nocy. Tutaj po prostu sobie przesuwamy i to się zmienia. <laughs> No i tak można sobie bez końca. Ja to sobie ustawię dzień. To mi się akurat bardzo podoba, przyda się do filmów w sumie. No i tak, tutaj mamy okno zakupu konia, jeszcze Wam pokażę. Powiem tak, ta opcja jest bardzo fajna, bardzo mi się podoba, ale jedyny jej minus jest taki, słuchajcie, że znika bug na niewidzialność. Przepraszam za cięcie, ale złapała mnie chrypa. Więc tak, tutaj mam napisane, że to jest generacja druga. No i po prostu mamy pokazane animacje i to też jest bardzo fajne, że nie musimy kupować konia, żeby zobaczyć, jak on będzie się poruszał. Mi się to bardzo podoba. Ale tu widzę jest błąd, to nie jest V. <laughs> No ale okej. Tutaj gdzieś było jeszcze chyba, gdzie to się zmieniało. Zmień maść, przeglądaj las. O, tutaj było coś takiego. Aha, i my tu mamy wszystkie z okolicy, no dobrze. Przeglądaj lasy. No spoko. I mi się bardzo to okno zakupu konia podoba, jak mówiłam, ale no niestety bug na niewidzialność zniknął. No ale podobno mają coś z tym zrobić, ale to pewnie będzie trwało strasznie długo niestety, <laughs> więc kiedy to się stanie, to ja nie mam pojęcia. No a teraz lecimy z zadankami. Dziwny widok. Musisz mi pomóc. Po głuchych lasach chodzi jakiś dziwny mężczyzna, który straszy turystów. To niedopuszczalne. Niedługo wydam książkę o koniach, która przyciągnie na naszą małą wyspę wszystkich turystów z całego świata. Chcesz ją zobaczyć? Jeszcze nie skończyłem pisać. A właściwie to szukać kogoś, kto ją napisze. Ale to nieważne. Prawda jest taka, że Fort Pinta nie może teraz ani nigdy stracić turystów, a ten dziwny człowiek wszystkich odstraszył. To niedopuszczalne, karygodne, niedobre. Rozumiesz, o co mi chodzi. Dla dobra wszystkich wystraszonych turystów jedź do głuchych lasów i znajdź tego człowieka, który sprawia tyle kłopotów.
Okej, słuchajcie, no to widzimy się na miejscu. Okej. Witaj, przeszkadzam turystom, ja mówisz jeszcze mniej logicznie niż zazwyczaj. Jestem tu po to, żeby się przyjrzeć pladze dręczącej ten las. Na pewno nie umknęło ci to całe mnóstwo robaków na drzewach. Umknęło młodzi. Nie przykładacie wagi do szczegółów. Cóż, ten James z pewnością się ucieszy, gdy mu powiesz, że odejdę stąd, jak tylko zbadam tę plagę. Oczywiście skończę szybciej, jeśli mi pomożesz. Wygląda na to, że masz dużo wolnego czasu i załatwiasz sprawy dla innych, więc możesz przynajmniej się do czegoś przydać. Złapałem idealne okazję do badań, ale mi uciekły. Proszę, weź ten słoik i przynieś mi z powrotem tych uciekinierów. Znajdziesz ich tam. No okej, 50 PD dla konia, spoko. Aha, co ja mam? Okej. Aha, czyli ja nie mam tego słoika. Aha, czyli ja mam po prostu je gonić. Dobra, bo nie załapałam. Okej, już dojechaliśmy. Siema robaczki, mam was. One dalej są na tych drzewach, ale okej. Dziękuję, a teraz pozwól mi je zbadać, byśmy się dowiedzieli, czym te stworzonka są. To jorwickie korniki, cudowne, małe stworzonka, jednak potrafią dość mocno niszczyć drzewa, które nie są do nich przyzwyczajone. A te drzewa na pewno... Co? A te drzewna na pewno nie są? Okej. <laughs> Powinniśmy zachęcić te korniki, by przeniosły się do bardziej odpowiedniego miejsca. Skoro już tu jesteś, możesz mi pomóc. Zrobię pewnego rodzaju środek owadobójczy, ale brakuje mi składników. Potrzebujemy olejku, najlepiej z miodli indyjskiej oraz mydła, ale w wysokiej jakości, żeby środek dobrze działał. Żadnej sklepowej papki, którą wy, młodzi, nazywacie dziś mydłem. Jedź do Harolda z miasteczka Srebrnej Polany, który powinien mieć potrzebne nam składniki. No okej, czyli znowu widzimy się po cięciu. <laughs> Okej, już jesteśmy. Witaj, profesor Hayden przysłał cię po olejek z miodli indyjskiej i dobrej jakości mydło. Zobaczymy, co ja tutaj mam. <laughs> Zacięłam się. Ogólnie chwilka, bo mam wrażenie, że muzyka jest za głośno. Mam olejek z miodli indyjskiej, ale nie mam żadnego pojemnika. Wystarczy zwykła stara butelka, a tych nie powinno zabraknąć u Big Bonny. W końcu teraz ma tyle pracy przy recyklingu. Pojedziesz tam i poszukasz takiej butelki? Bonny nawet nie zauważy, że sobie coś weźmiesz. Powodzenia, tak czy siak, gdy ciebie nie będzie, ja dalej będę szukał mydła. Na pewno gdzieś je miałem. No okej, Big Bonny jest tam.
Od razu sobie wymienię śmieci na PD. Bo ekspię tego kuca akurat, więc... Aha, nie mogę? Czemu nie mogę? No okej. <laughs> Dzisiaj nie wymieniłam, więc nie wiem, czemu nie mogę. Może śmieci nie mam? Nie wiem. Nie no, powinnam mieć. A, jednak nie mam. <laughs> Okej. Też wiem, czemu nie mogę. Cudownie, ta butelka na pewno się nada. Przygotuję dla ciebie olejek. Proszę, olejek z miodli indyjskiej. Co do mydła mam dobre i złe wieści. Złe są takie, że mi się skończyło, a ja nawet tego nie zauważyłem, ale na szczęście wiem, gdzie je dostaniesz. Felicity z Jodłowego Gaju zna się na mydle, zawsze ma jego zapas i jest mi winna przysługę. Powiedz jej, że jesteś od Harolda, a powinna ci pomóc. O Jezu, no to do Jodłowego Gaju jedziemy. Harold wysłał cię aż tutaj po mydło? Nie wiem, czy to dla mnie powód do dumy, czy obaw, ale oczywiście dostaniesz mydło. W zeszłym tygodniu przyszła do mnie wspaniała partia. No okej. Dziwne, mogłabym przysiąc, że nowe mydło schowałam w tym pudełku. Kto by kradł mydło? W dodatku to trochę śmierdziało rybą. Patrz tam. Kot pewnie. Tak? Kot zawinął mydło? Merliny biegną w tym kierunku, więc to pewnie tam uciekł złodziej. Szybko podążaj za bąbelkami, a może go jeszcze złapiesz. Ja się założę, że to kot zwędził mydło, skoro pachniało rybą, to takie moje podejrzenia. Ha, wiedziałam, wiedziałam. Wiedziałam, że to będzie kot. Kot ukradł mydło. Wiem, że ten zapach nie jest dla wszystkich, ale żeby kot. Cóż, mam je z powrotem. Dziękuję, teraz je dla ciebie zapakuję. Proszę, dziękuję za pomoc w odzyskaniu tego mydła. Może mi nie uwierzysz, zwłaszcza po tej całej kociej aferze, ale ja naprawdę lubię ten zapach i przykro by mi było czekać na niego aż do kolejnej przesyłki. No okej, a gdzie mam teraz jechać? Mydło, aha, no czyli do głuchych lasów. No okej. No okej, profesorku, mam twoje mydło, bo sam nie mogłaś się po nie ruszyć.
Wspaniale, niektórzy młodzi ludzie jednak są całkiem przydatni. Ja wszystko zrobiłam, nie ty. Jestem znacznie bardziej przydatna od ciebie, więc proszę mi tu... Nie prawdzi kazań. Połączyłam składniki. Pamiętaj, że ta mieszanka zabiłaby większość zwyczajnych robaków, ale na szczęście jorwickie korniki nie są zwyczajne. Podobnie do wielu innych stworzeń na Jorwiku, korniki te mają niezwykłe umiejętności. A teraz pomóż mi spryskać drzewa. Ech, ta młodzież. Powiedziałam ci, nie narzekaj, bo ja robię tutaj więcej od ciebie, gościu. Więc łaskawie się zamknij. Dziękuję. No okej, już spryskane. Dziękuję. Teraz możemy tylko mieć nadzieję, że jorwickie korniki znajdą bardziej odpowiednie miejsce do życia. Cóż, moja praca w tym miejscu dobiegła końca. Spotkamy się w Forcie Pinta. Chcę się upewnić, że James zostawi mnie w spokoju, a także zapewnić go, że turyści nie mają się czego obawiać. Nie to, żeby kiedykolwiek mieli, ale... Ech. Jezu, serio? Nie możemy się tutaj pożegnać? No dobra, no to do Fortu Pinta. Już jesteśmy na miejscu.
Zukoman.
Nie rozumie pan? Musi pan tylko napisać trochę bzdur o koniach. Ludzie to kupią bez względu na wszystko. Przecież zna się pan na zwierzętach. To będzie kaszka z mlekiem. Nie mam czasu pomagać ci w twoich hobby, młody człowieku. Jestem bardzo zajęty. Może ty przemówisz do rozsądku temu młodemu człowiekowi. Wybacz, ale jemu już nic niestety nie pomoże. Skoro teraz turyści nie boją się już tego dziwnego mężczyzny z lasu, na pewno tłumnie do nas wrócą, dlatego muszę do tego czasu przygotować książkę.
Kurnazi.
Mam wspaniałą wizję książki ze wszystkimi informacjami na temat koni, każda rasa, każdy rodzaj chodu, każde zawody i każde... No, te wszystkie mało przyjemne obowiązki związane z opieką nad końmi. Co? Czemu tak na mnie patrzysz? Ja jestem tylko wizjonerem i pomysłodawcą, nie wiem nic o koniach. To dlatego profesor Hayden musi napisać dla mnie tę książkę. Jako członek AAE wie o każdym zwierzęciu na tyle dużo, żeby ogłupić. To znaczy oświecić każdego turystę, który tu przyjedzie. Wyobraź sobie ten zysk, jeśli wszyscy turyści odwiedzający wyspę kupią tylko jedną kopię. Będzie niebotyczny. Nie interesują cię zyski? Wyobraź sobie wiedzę o koniach, którą możemy szerzyć. Lepiej? Poproś go w moim imieniu. Mnie nie chce słuchać, ale ciebie nawet lubi.
Czy on nigdy nie zostawi mnie w spokoju? Dobrze, zrobię to. Wiedzę trzeba szerzyć, to fakt. Choć przyznanie racji Jamesowi jest dla mnie niezwykle bolesne. Tylko że jestem bardzo zajęty i nie mam czasu na zebranie odpowiedniego materiału, który pozwoliłby mi stworzyć coś o zadowalającej jakości. Ty wiesz sporo o koniach i znasz wyspę, a do tego można na tobie polegać. Co ty na to? Chcesz mi pomóc w tym projekcie? Oczywiście zadbam o to, by twój udział został odpowiednio oznaczony. Serio? Serio? No ja nie wierzę. Aha. No dobrze. By odpowiednio przedstawić czytelnikom rozmaite rasy koni, będziemy potrzebować zdjęć. W końcu obraz wyraża więcej niż 1000 słów. Targ koni w pobliżu Fortu Pinta będzie właściwym miejscem. Zawsze mają tam całkiem sporo rozmaitych wierzchowców. Choć dysponujemy sporą wiedzą, warto by było porozmawiać z prawdziwymi ekspertami od opieki nad końmi. Z kimś, kto z nimi pracuje każdego dnia. Może pojedziesz do stajni Murland i zapytasz Thomasa Murlanda, czy możesz przeprowadzić wywiady z pracownikami stajni? By mieć pewność, że opiszemy każdy obszar opieki nad końmi, powinniśmy skorzystać z wiedzy wszystkich okolicznych specjalistów. Ruszaj na rancho Starshine i spróbuj zdobyć jakieś informacje od tamtejszych pracowników. Wydaje się, że znają się na swojej pracy. Mniej więcej. No dobra, to najpierw pojadę po te fotografie, a potem po wywiady. Witaj, mogę Ci jakoś pomóc? Potrzebujesz zdjęć do informacyjnej książki o koniach? Wspaniale, oczywiście, że możesz sfotografować moje piękne wierzchowce, ale mam ich naprawdę sporo. Przejrzenie ich wszystkich i wybranie odpowiednich będzie nie lada wyzwaniem. Mam pomysł, przyprowadzę Ci swoich ulubieńców, co ty na to? Wszystkie lubią aparat, więc na pewno będą się cieszyć z poświęconej im uwagi. No okej. Dużo tego. <laughs> Nie mogłeś przyprowadzić tylko jednego, byłoby zdecydowanie łatwiej. Okej. Te fotografie wyglądają wspaniale, szkoda tylko, że nie pokazują koni w ruchu. Zaczekaj chwilę, ten aparat potrafi kręcić filmy. Może ustawisz go na ścianie i sfilmujesz, jak Lady się porusza. Profesor Hayden na pewno doceni twoje zaangażowanie i dobrze wykorzysta taki materiał. Czyli co ja mam zrobić? Tam pojechać. Jezu, ta aktualizacja trwa dłużej niż myślałam. Akurat wtedy, gdy mam mało czasu i chciałam ją zrobić jak najszybciej, to dodali coś dłuższego. Naprawdę, SSO, wy to macie wyczucie po prostu.
Aha. No macie stęp, proszę bardzo. No stępuję, no i co? Co ja mam tu zrobić? Aha, dobra, czyli to będzie tak po kolei, no okej. To nie jest cwał, ale okej. O co chodzi, Lady? Uważasz, że musimy jechać dalej, bo tutaj już niczego nie znajdziemy? W porządku, zobaczmy, co jeszcze trzeba zrobić do tej książki. No okej, czyli jedziemy do Moorland. Chcesz przeprowadzić wywiad z pracownikami opiekującymi się końmi? No tak, po to tu jestem. Mamy tutaj mnóstwo mądrych osób, ale twoje pytanie to temat rzeka. Co? <laughs> Co? Wątpię, by ktokolwiek znał się bardziej na codziennej opiece nad końmi niż Maja. Jednak jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś o zawodach, lepiej porozmawiaj z kimś z Bobcatów. Interesuje cię każdy temat? W takim razie pytaj śmiało. No okej. Pytasz, czy ja mógłbym powiedzieć ci coś ciekawego o koniach? Koń je codziennie pożywienie ważące około 2% masy jego ciała, a pije jeszcze więcej, około 40 litrów każdego dnia. Nie ma co się dziwić, że nasze stajnie zawsze mają pełne ręce roboty. No okej, to teraz do Mai. Czy znam jakieś ciekawostki na temat koni? Pewnie. Przepraszam za telefon, nie wiem, czy było słychać. Wiesz, że zęby konia zajmują więcej miejsca w jego głowie niż mózg? Albo że konie mają 10 mięśni w uszach, a ludzie tylko 3? Albo że mają 205 kości, albo że... Czemu tak na mnie patrzysz? Trochę mnie poniosło? Przepraszam, ostatnio mało śpię. Pomyślmy o czymś bardziej przydatnym. O, mam. Jeśli koń daje uszy do tyłu, macha ogonem i odsłania zęby, to lepiej nie podchodź zbyt blisko. To oznacza, że taki koń jest rozzłoszczony i może ci coś zrobić. Nasze koty w stajni też mają taką samą mowę ciała koty, a nie konie? Fajnie, nie? Że dwa rodzaje zwierząt, które tak bardzo się różnią pod względem wielkości, okazują złość w podobny sposób. Aha, koty, dobrze. Zawsze dobrze znać mowę ciała zwierzęcia, z którym masz kontakt, więc mam nadzieję, że czytelnikom ta wiedza się przyda. No tak. Zgadza się. <laughs> Ma rację. Maja ma rację. Słuchajcie jej rad.
Witaj! Czy mam jakieś ciekawostki na temat wyścigów konnych, które mogłyby trafić do książki? Wspaniale! Niech pomyślę. O, a wiesz, że konie mogą zacząć karierę wyścigową już w wieku 2 lat i że większość z nich przechodzi na emeryturę, gdy mają 4 albo 5 lat? Są jeszcze takie młode. Tutaj już chyba nic więcej nie zrobimy. Jedziemy dalej. Tak, racja. Kontynuujmy pracę nad książką. No, czyli teraz na Rancho Starshine. Jesteśmy już na miejscu. Witaj, zdaje się, że jesteś tu w konkretnym celu. Mogę ci jakoś pomóc? Chcesz porozmawiać z osobami, które mają dużą wiedzę na temat koni? W takim razie jesteś w odpowiednim miejscu. Mamy tu mnóstwo mądrych pracowników. Możesz śmiało ich o wszystko wypytać. Może nawet ja będę miał coś do powiedzenia? W to nie wątpię. Aha, zaszedł. No okej. Mam nadzieję, że napiszesz rozdział o Western Riding. Myślę, że jedną z największych ciekawostek tej dyscypliny są jej początki. Western Riding wywodzi się od zaganiania bydła. Wiesz, łapania krów na lasso i takich tam. Właśnie po to był potrzebny ten róg na siodle, żeby przywiązać linę ze schwytaną krową. Teraz sport ten bardzo się zmienił, ale wciąż widać w nim ślady kowbojów. Dobra robota. Na Rancho Starshine bardzo lubimy uczyć innych na temat koni. Mam nadzieję, że książka się uda. No okej, zaraz pojedziemy dalej, tylko ja to zbiorę jeszcze ten śmieć, bo mi się przyda potem. I gdzie mam teraz? Tam mam jechać. No okej. Tam gdzieś za stajnią? Nie, tutaj, dobra. A, to ojciec Lisy chyba, no. Tak. Pytasz, czy mógłbym ci coś opowiedzieć o koniach? Oczywiście. Jednym z najwspanialszych zdarzeń, które mogę tu obserwować, są narodziny źrebaków. Na wolności muszą być w stanie nadążyć za stadem, żeby przetrwać, dlatego też potrafią wstać i biegać już kilka godzin po przyjściu na świat. Mało tego, rodzą się z całkowicie ukształtowanymi kopytami. Dla Twoich czytelników ta wiedza będzie na pewno tak samo ciekawa jak dla mnie. To prawdziwy cud narodzin. No okej. I gdzie dalej? Gdzie dalej? Do Maj. Nie, do tej tutaj jakoś. <laughs> Nie pamiętam, jak się nazywa, ale ona wie coś na temat koni? Naprawdę? Czy wiem coś ciekawego na temat koni? Pasą się jak owce, tylko że owce mają żołądek czterokomorowy, który pomaga im trawić, a konie mają jedną komorę, tak jak ludzie. Owce potrzebują specjalnego żołądka, by pozyskać wystarczająco dużo energii z pożywienia. To dlatego też aż tyle jedzą, bo wiesz, trawa nie jest zbyt odżywcza.
Skąd koń ma wystarczająco dużo energii przy tylko jednej komorze w swoim żołądku? Nie jestem specjalistką, ale to chyba ma związek z tym, jak zwierzęta trawią składniki pokarmowe. To musi być niezwykle wydajny proces, bo wszystkie konie, które widziałam, wręcz tryskały energią. Mówię jak jakaś pani profesor. Myślę, że to jednak ciekawe, że zwierzęta jedzące takie samo pożywienie zupełnie inaczej je trawią. Powodzenia z książką. Mam nadzieję, że trochę pomogłam. Tutaj już chyba... No okej. Czyli wracamy do Fortu Pinta. No okej. Jezu, powiem wam, że trochę mnie już gardło w sumie boli od tego czytania. Mam nadzieję, że to koniec. Udało ci się nawet sfilmować różne rodzaje chodu. To bardzo skrupulatne podejście. Niektóre zdjęcia są trochę nieostre, a filmiki delikatnie zamazane, ale powtórzenie tego wszystkiego zajęłoby zbyt dużo czasu. To, co masz, musi wystarczyć. Dobra robota. Nie krytykuj, bo to ja odwaliłam tą robotę. Zobaczmy. Te notatki są bardzo dokładne, wystarczą. Kto by pomyślał, że opieka nad tymi wielkimi ssakami wymaga tyle wysiłku. Dobra robota. Muszę przyznać, że świetnie mieć taką pomoc. Nie interesuje cię kariera badawcza? Cóż, nieważne. Teraz czas na zadanie polegające na żmudnym łączeniu wszystkich tych informacji w książkę, która będzie odpowiednia dla turystów. Ile tu trzeba się napracować dla chwili ciszy i spokoju. Zaczekaj tutaj, zaraz skończę albo za kilka tygodni. Gdy chodzi o kreatywność, nie ma co się spieszyć. O, coś dostaniemy. Nic nie widzę. No, nawet spoko. No okej. Skończyłeś? Super. Myślałem, że pójdzie mi szybciej. Tylko mi nie mów, że czas tutaj... Że co? Chyba powinno być czekasz tutaj cały ten czas. Wy młodzi naprawdę nie macie nic ciekawego do roboty. Ale nagrodą za naszą cierpliwość jest gotowa książka. Pozwolę sobie powiedzieć, że to wręcz arcydzieło, jest w niej mnóstwo wiedzy i ciekawostek. A zanim zapytasz, tak, oznaczyłam twoje współautorstwo. Za kogo mnie uważasz? Jestem rzetelnym naukowcem i zawsze uznaję czyjeś zasługi, jeżeli ta osoba sobie zasłużyła. A ja też jestem współautorem, tak? Ty? Na wszystkie robaki i owady, zdecydowanie nie. Co takiego zrobiłeś oprócz zawracania nam głowy? To niesprawiedliwe, beze mnie nie byłoby tej książki. Zasługuję na część chwały i sławy. Ale to nieważne, zawsze mogę dokonać kilku poprawek przed drukiem i sprzedażą.
Mów głośniej, bym mógł cię usłyszeć, młody człowieku. Ta młodzież. Żadnego szacunku dla starszych. Powiedziałem, że nie mogę się doczekać, kiedy książka trafi do druku. Tak, dokładnie to powiedziałem. Daj mi książkę. Wiedza dla turystów, pieniądze dla mnie. Ten tylko o jednym. Nareszcie, to będzie się sprzedawać jak świeże bułeczki. Fortmita jest ci ogromnie wdzięczny za tę przysługę. No okej, więc to w sumie na tyle. Aktualizacja jest dłuższa niż sądziłam. Mnie boli totalnie gardło w tym momencie, no ale cóż. <laughs> Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcineczek się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, by dostawać powiadomienia z mojego kanału. Trzymajcie się, do następnego i cześć!